Witam po raz kolejny. Dziś będzie krótki film o tym, jak uzyskać pomoc samego Power Query, czyli Help dla Power Query. Normalnie jest to do uzyskania gdzieś tam na stronach Microsoftu i tak dalej. Co musimy zrobić? Mianowicie przechodzimy do Power Query, bierzemy z innych źródeł puste zapytanie. I tak, F jeden, pach, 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 wciskam, nie działa. Nie działa. Za to tutaj jest pomoc. Co się dzieje? Otwiera nam się strona Microsoftu. Nie do końca o to nam chodziło, prawda? Chcielibyśmy uzyskać tę funkcję. Co możemy zrobić w Power Query, jeżeli tak nie działa? A mianowicie wpisujemy równa się hash i chart enter. I co otrzymujemy? Rekord. Rekord taki, który jest z nazwami funkcji. Konwertujemy go do tabeli i mamy wszystkie funkcje. Przekonwertowaliśmy go sobie na ten. Pierwsze dwa dotyczą naszego bieżącego skoroszytu, tego zapytania, prawda? I zapytania, które aktualnie tworzę. Tutaj ono jest w tym momencie. Ale reszta, reszta jest listą funkcji. I co my otrzymujemy? Jeżeli podświetlimy sobie na przykład list range w ten sposób, naciśniemy, dostajemy wywołanie tej funkcji. W jaki sposób, jakie parametry mamy użyć. To jeszcze nam nic specjalnie nie mówi. Chcielibyśmy nieraz dowiedzieć się czegoś więcej o funkcji. Co musimy zrobić? Podświetliliśmy w tym momencie to, prawda? Czyli kolumnę name. Bierzemy sobie to, kontrol C, wstawiamy dodatkowy krok, robimy równa się kontrol V i Enter. I co otrzymujemy? Otrzymujemy cały opis tej funkcji razem z, yy, z przykładami. Powiedzmy, możemy wziąć na przykład tą funkcję, prawda? kontrol C, przechodzimy, wstawimy krok, oczywiście, że tak. Równa się kontrol V, Enter. Mamy podpowiedzi odnośnie takich funkcji naszych. Oczywiście możemy funkcję wywołać, gdybyśmy chcieli, prawda? Wtedy nam się pokaże okienko z parametrami dla danych funkcji, jeżeli gdzie byśmy mogli je wpisywać. Ale nie ma to znaczenia. Chcielibyśmy przede wszystkim uzyskać pomoc na temat budowy danej funkcji. I to właściwie byłoby na dzisiaj tyle.